Uh, listen up. Uh, check it.
Siemaneczko, siemeczki, z tej strony KEYG i witam was w kolejnym um, um, odcinku, już czwartym chyba z KEYG Adventure. I tak, wchodzimy do gierki, e, znaczy jesteśmy już w gierce i te małe skubańcy są okropne, oni się po prostu respią, ale za to jakie itemy od nich dostałem, słuchajcie, e, a, e, dostałem tak, tu plecak może sobie przyniósł, dostałem prawie stack oakwooda, znaczy no tam pół stacka, no bo trochę miałem też wcześniej. dziesięć bomb dostałem, co jest zajebiste. Um, jabłuszka, dwadzieścia osiem steków, fajnie bardzo też, jakieś pork chopy, mm, troszkę. Co ja mam jeszcze w plecakach? W tym plecaku um, e, chyba nic nie przybyło, ale w drugim dostałem trochę żelaza yy, i złota, właśnie dostałem też trochę złota i trzydzieści siedem wełny i wiaderko, więc jest to bardzo fajne. Jak widzicie, leży tu ten hełm, yy, hełm mój. Yy, a dlaczego? Ponieważ dostałem tyle tego złota, że mogę sobie zrobić złoty he-, hełm. Jak widzicie, mam złoty hełm. Mogę się przemieszczać. W sumie to nawet wiem, czemu mi tak laguje. Ty. E, ogólnie mogę się przemieszczać z tym hełmem, ja tylko jeszcze sobie w takim razie wezmę mój stary hełm. Okej, plecaczki wracają na swoje poprzednie miejsca. No i co? E, będę się zamieniał sobie te hełmy, zależy jak będzie z dniem i nocą. E, a od razu mówię, oh my god, goni mnie jeden skubaniec. E, od razu mówię, że wszedłem na te drzewka tutaj przez to, że się podsadziłem, żeby nie było. E, dobra, ja uciekam. Gdzieś hen daleko. Em, w sumie mam jeszcze jakieś łódki. E, to rzeczka, spoko. E, myślałem, że coś gorszego. W każdym razie, ziomeczki, już jest czwarty odcinek, a nadal szukamy posiadłości, znaczy miejsca na moją posiadłość. I to jest po prostu okropne, no. Ja chciałem naprawdę znaleźć jakiś niesamowity, naprawdę niesamowity e, dungeon, znaczy nie dungeon, a raczej biom, ale wydaje mi się, że po prostu no mi, minąłem już chyba taki. Nie jestem w stu procentach pewny, ale niestety mi się wydaje... O, nice. Tak sobie stoi z dupy. I tak dalej. E, w sumie tu jest lawa, która mi nie jest nawet potrzebna, no trudno. Okej, już jest noc, przełączamy hełm. Dziękuję bardzo. Lagi się zaczynają, proszę państwa.
E, w takim razie ja wyłączę to. A no tak, sorka, mam lagi. Mam lagi, bo e, pierwszy odcinek mi się... O, shi. Jesteś zła czy dobra? Dzień dobry. Hmm, okej. Może jakoś tak, wiecie, nie skumała, że obok niej przyszedłem. Cześć, wiesz, spoko. Jesteście dziwne, jesteście złe, ale nie atakujecie. Mi to pasuje, szczerze powiem. Mam łóżko? Mam łóżko, to jest super, właśnie. Nie musimy chodzić po ciemku. Bo się można przyspać, proszę państwa. Proszę państwa, to jest po prostu e, proste jak... Ale e, wiecie, nie myślcie sobie, że przez ten e, wyraz twarzy, e, jakże piękny, wiem, mój uśmiech was czaruje, ale mm, chodzi mi o to, że nie, nie, nie myślcie sobie, że coś miałem na myśli przez ten uśmiech, bo nie miałem. To, to jest tylko taki um, e, wyraz twarzy dla tych po prostu, wiecie, gębosów, którzy tu przychodzą i mogą się z tego śmiać, e, bo to jest takie, wiecie, śmieszne dla nich. Bo coś może być proste jak penis, yes, a, ale never mind. Mamy tu jakieś fajne drzewka, ale coś nie czuję, żeby to był ten teren, którego szukam. Bo teren, którego szukam, jest na, musi być naprawdę, ale to naprawdę epicki. Ja twierdzę, szczerze mówiąc, że niestety, no dobra, rendering, wszystko. O! E, A, E, E. A! Ej, już, już. Gdzie? Co? What the hell? Co mnie zaczęło bić? Nie ogarniam, lol. E, e. Hmm. A, to ten skubaniec, kurde. Kim ty jesteś? Nieważne. E, dobra, jest już dzionek, sobie zamieniam hełmy, żeby go nie tracić zbytnio. No i co? Zmierzamy nadal na przygodę. Kurde, poszukiwać tego niesamowitego terenu. Czy to on? Widzę fajne krzaczki. Ja szukam konkretnego terenu, bo ogólnie przeglądałem fotki z terenami właśnie z tego. No i tak patrzę, kurde.
E, trzy tereny w sumie, nie, czekaj, trzy, dobrze mówię? Zobaczę sobie w sumie. E, trzy tereny mi się chyba najbardziej podobały. Czekajcie, pojadę do samej góry. Pierwsze to są Alpy, ale Alpy są w biomie śnieżnym, a ja śniegu nie lubię. Potem jest Arctic Glacier. Tutaj byłem, to też jest średnie. Bamboo Forest, tutaj jeszcze nie byłem, ale też jest średni. Bio. Nie wiem, o co chodzi, ale to jest taki biom, taki smutny mi się wydaje. Trochę em, zero kolorów, z, jakoś tak woda taka smętna. Też myślę, taki wiecie, lasek mi, mi tak nie podpadł, bog też nie. Eee, Boreal Forest. E, e. E. Synek. Czekajcie. E, Bore, e, Boreal, Boreal Forest też mi jakoś nie podpadł, bo to no może różne rodzaje drzewek, ale ja szukam górek. E, Br Brushland też mi nie podpadł, bo brzydkie drzewka ogólnie. Canyon ma górki, ale za to ten, że tak to nazwę, piasek albo sucha ziemia, który, która na nim leży, to jest taka trochę średnia według mnie. E, Chaparral też jest średni, nie ma górek. E, Cherry Blossom Grove, czy jakoś tak. To jest biom, ogólnie to jest las z różowymi drzewami. Trochę można powiedzieć tak na chińsko, czy coś w tym stylu, bo w Chinach są takie na przykład drzewka. Um, czy tam chyba w Chinach. I ogólnie taki też trochę babski, e, mógłbym rzec, e, biom. E, no, co jest dalej? Conf, e, Confi, Coniferous Forest też mi jakoś nie podpadł specjalnie. Niby duże drzewa, jakoś ten, ale to nie ma nadal górek. E, następny jest Crag. On jest olbrzymi. Minąłem już ten biom i uwierzcie mi, że cholernie trudno się przez niego przechodziło. I nie mam zamiaru bawić się w żadne mostki, i yy, które po prostu będę musiał potem, wiecie, tu, tam i tak dalej, przechodzić gdzieś, coś, tego. To nie chce mi się w to bawić, szczerze mówiąc, a szczerze mówiąc też to nawierzchnia tego biomu nie, nie pasuje mi jakoś tak. Dead Forest jest kolejnym. Dead Forest jest niestety biomem takim, no wydaje się suchy, też mi nie przypadł. Dread Swamp, co mnie zdziwiło, to akurat to zdjęcie z deszczem, a pisze dread, czyli suche, no ale whatever. Ale tu jest ogólnie płaszczyzna, więc to też mi nie podpadło. Deciduous Forest, tu są wysokie drzewa, chudziutkie, bym rzekł, że, rzekł, what the fuck, rzekł. Ale i tak mi to nie podpadło. Potem jest Fen, też mi to nie podpadło.
E, Flower Field, no to wiadomo, to nie podpadnie ni raczej prawie nikomu, można rzec. Frost Forest, tutaj już byłem, e, ale to szczerze zima, to ja zimy nie lubię. Potem jest Fungi Forest. E, tu są krówki halyc, krówki haly, halycun, hal, ha, krówki halucynki właśnie i grzybki duże. No i wysokie drzewa kolorowe, ale to mi nie podpadło też. E, Garden z olbrzymimi kwiatami e, biom, nie podpadł mi jakoś. Grassland, też jakoś takie płaszczyzny średnio. Grove, tam właśnie byliśmy chyba przed chwilą. Też jakoś tak widzieliście średni biom. Potem jest Heathland, mm, nie, Healthland. No, wygląda myślę brzydko. Highland, no to już jest w miarę, zaczyna się, zaczynają się ładne górki, jest dużo zieleni, trawy i tak dalej, to jest już w miarę spoko. Potem jest Jade Cliffs. I to jest zajebisty biom. I tam bym się chciał osiedlić, naprawdę. Ale to jest jeden z tych, którym się, w którym chciałbym się osiedlić. Potem mamy Lavender Fields. E, tutaj nie chciałbym się osiedlić. E, Lush Desert. No raczej myślę, że tu też nie. Lush Swamp. No to jest niby ładny biom, jeśli chodzi o kolor tej zieleni. E, taki żywy, ale powiem szczerze, że nie chcę mieszkać w, w, na bagnach. E, potem jest Maple Woods, e, czerwono-zielony las, jeśli chodzi o liście na drzewach. Szczerze mówiąc, nie przypadł mi jakoś do gustu. E, potem mamy Marsh, już byłem na tym biomie i szczerze mówiąc jest on, jest on okropny, bo strasznie trudno się na nim chodzi. E, Meadow, albo Meadow Forest. E, szczerze mówiąc, ten biom jakoś też tak nie wygląda fajnie. Moor, tu też byliśmy, jakoś taki średni mi się wydaje też. Mountain, kolejny biom. E, ten biom jest naprawdę, myślę, też fajnym. W tym biomie też bym się chciał osiedlić, bo jak widzicie mamy drzewka sosen, co czasami, które są, myślę, ładne i się komponują z tymi olbrzymimi górami i kanionami, w którym, w których jest, w których są rzeki. No, potem Mystic Grove, tu myślę, że takie średnie, tu już byliśmy zresztą. Ominous Woods, tu nawet nie chcę zachodzić, bo to jest jakiś taki czarny las, wiecie, yy, chuje mu dzikie węże i tak dalej. Yy, Origin Valley, to jest w sumie obok nas i to jest taki, wygląda w sumie jak Minecraft Alpha, albo w ogóle InfDev czy coś takiego. Ale szczerze mówiąc nie chcę się tu osiedlać. Outback, tu już też byłem, ale szczerze mówiąc wygląda to jak jakaś sawana czy pustynia. Potem mamy Prairie, no w sumie na polski preria. Mamy parę koni, wiadomo, czy coś, mm, jakaś trawa, ale szczerze nie.
Potem jest Rainforest i to jest biom, w którym jako pierwszym chciałem się osiedlić, bo wygląda on po prostu cudnie. Naprawdę. Potem mamy Redwood Forest, no, szczerze średnio. Potem mamy Skirt Sapling. Tu są niesamowite, niesamowite, naprawdę niesamowite, olbrzymie drzewa. Zresztą jak widzicie, myślę teraz na obrazie. Tutaj też bym chciał się osiedlić, bo wiecie, w jakimś drzewku, bo myślę, że było to by zajebistym pomysłem. Niestety nie wiem, jak by mi to udźwignął komputer, bo jest tam mnóstwo liści, mogłyby mi strasznie lagować. Yy, ale mniejsza to. Mamy potem Scrubland. Tak. Myślę, że ten biom mi też nie przypadł do gustu. Potem mamy Season, Seasonal Forest, tu też byliśmy, jakoś tak średnio mi się wydaje. Shield, no w sumie też e, średni. Mm, Shrubland, płaszczyzny to nie dla mnie. Potem mamy jakiś Slady Geplit, albo Quaggrim, albo Silk Glades, tak, i to jest obrzydliwy biom, naprawdę, według mnie przynajmniej. Błota wszędzie, deszcz pada, no, jakieś w ogóle zabłocone jeziora, w ogóle brzydkie drzewa, masakra. Potem mamy Steppe. Steppe jest w miarę okej, ale przez to, że jest taka nawierzchnia, to mi się nie podoba. Potem mamy Temperate Rainforest, tutaj są ładne drzewka i tak dalej, kolorki, ale niestety nie ma żadnego wzniesienia, więc to jest takie średnie. Thicket? Czy Thicket? Nie wiem, ale w każdym razie nie przypadł mi do gustu. Tropical Rainforest, tutaj ładne bardzo kolorki, ogólnie drzewka też, ale jest, jest to taki, wiecie, tropical i tak dalej i ogólnie korony drzew są też w miarę brzydkie. Jakoś coś mi nie przypadły. Tundra mi też nie przypadła, szczerze mówiąc. Wasteland, no... No proszę was, no proszę was, czy to mi miało przypaść do gustu? No raczej nie. Dobra, potem mamy Wetland. Wetland, szczerze mówiąc, też jest taki średni. E, potem Woodland, no to zwykły las, to średnio w sumie. Oaza, no to wiadomo, na pustyniach ją można spotkać jako taki dodatek. E, dodatkiem jest też to, że rosną na drzewach jabłka. E, ale tu już wam pokazuję po prostu dodatki. Spruce Woods jako subbiome. E, Spoko. I ko-, rafa koralowa, jakieś tam inne pierdółki. Dobra, e, Ocean Biome, dobra, potem mamy Mangrove, szczerze mówiąc nie podoba mi się. E, tropiki e, też mi się nie podobają. Volcano też mi się nie podoba. Szczerze mówiąc się zdziwiłem, bo obok pisze w nawiasie Ocean Biome. Wiecie, wulkan, ocean, trochę się jakoś tak nie styka, myślę. E, mamy potem jeszcze netherowe biomy, ale nie wiem, czy się jeszcze o nich tam rozwijać. To zresztą zobaczycie już, myślę, w netherze. I normalnie nie wiem, ile kurde trwa ten odcinek i muszę shutting down internal server. Um, muszę szczerze mówiąc... E, e. Halo. Wbijaj mi do Minecraft. Bo ja nie chcę robić cięcia, halo. Play selected world, okej. Mm. I co? I co? I F P S-y proszę, no. No już, no. Ej, no bez jaj. Czekajcie, X. Także mi się mapa otworzyła. Hello, X. X. Może to, okej. Zobaczę ogólnie, ile mi się zrenderowało. No niestety dopiero trzydzieści pięć procent. Trochę kiepsko, no ale trudno. Mm, może się uda nam zagrać na a, tych lagach, masakra. Eee. Dobra, wiecie co, nie, ja, ja robię cięcie, po prostu musimy się zrenderować, bo te lagi są jednak nie do wytrzymania. Dobra, już tam tego jest tak, chciałem powiedzieć już siemaneczko, ale nieważne. <laughs> Patrzcie, czy to nie jest piękne? Czy to nie jest piękne, no? Oh, znalazłem Skirt Sapling, no to jest biom, w którym niestety jako powiedzmy może drugim chciałbym się osiedlić, ale zawsze jest zajebiście. Słuchajcie, to jest ten biom z tymi olbrzymimi drzewami. Jaki ja jestem po prostu podekscytowany, że ja to znalazłem, no po prostu niesamowite ludzie, no. Stałem, nie, jak wam, najlepsze było to, że jak wam tłumaczyłem o tych biomach ogólnie, stałem po prostu o krok od tego biomu, seriously. Musiałem tylko wejść na górkę po prawej i bum, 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 byłem w biomie. E, więc to jest po prostu takie, kie-, e, nie, nie wiem, kiepskie, trochę takie, że zwaliłem i tak dalej. E, także, ziomeczki, ja zobaczę ogólnie, czy tu są te drzewa, ale widać, że są. O, fuck me?
What? Czaję, okej, nie, znaczy nie czaję, o co chodzi. Ej, ale gdzie są te drzewa? Te drzewa tutaj, no. Jak się nazywa ten y, biom, wiecie? Scourge sapling, takie przestraszone e, te saplingi, czyli roślinki. Ale god fucking damn it. Czemu tu nie ma ani jednego drzewa, no? Ja tego nie czaję, po prostu to jest jakieś nie te. Ale jak to się, ten biom się okaże fejkiem, to ja po prostu, ja nie wiem, co ja zrobię. Y. Mm. No bez jaj. Gdzie to jest? Ja chcę, kurde, te, te. Ej. Tam jest już inny biom. No dziękuję bardzo za taki biom. Zajebiście. Chociaż, hmm. Tam się jeszcze rozciągają. To scourge sapling? Eee, nie może być tak źle, szczerze mówiąc. Eee, aha, ale ten scourge sapling się... Chyba, że się tam będzie rozciągało może? God damn it, no. To jest chore. Get out! Aha, dobra, to mnie to bije, okej. Mam już tylko w sumie trzy. Zachodzi słońce. Myślę, że to było, byłby dobry moment do skończenia odcineczka. Odcinek po prostu yy, opisywanie biomów, w których zamieszkam. Nie wiem, czy nie za długa nazwa, ale trudno. E, kto się tam przyjmuje? Czy nie? Czy tak? No tak. What the fuck? Jak se kurde zacząłeś nagrywać, to teraz nagrywaj ile wlezie, no bo... No co zrobisz, no? Nie zmienisz świata, żeby po prostu znaleźć domek, bo już masz itemy, no i co z nimi zrobisz? Przecież nie skopiujesz, bo ci napiszą, że cheatujesz. Ja jeszcze się po... ja, ja sobie chyba jeszcze pochodzę poza odcinkiem. Bo to jest po prostu przegięcie. Czwarty odcinek, a ja jestem w dupie. Mam mały progres, jeśli chodzi o itemy, bo w miarę ich mam fajnych. Czemu one mi się tak zrobiły? Nevermind. E, ale tak poza tym to nic nie mam, szczerze mówiąc. Kompletnie nic. Normalnie zero, kurde, kompletne, doszczętne i inne takie. Czemu ty się nie chcesz położyć? Halo? Po prostu to jest niewyobrażalne, jakie to jest okropne. Dobra, weźmy sobie łóżko. Zamieńmy za bomby. I się z wami pożegnam.
E, do kolejnych materiałów. Oczywiście mi laguje, mam z dziesięć F P S-ów, ale to dlatego, że mi się renderuje odcinek. No, trochę kiepsko, ale trudno. Mm. Dobra, w sumie tyle. Trzymajcie się, na razie i cześć. Do zobaczyska, do kolejnych materiałów. E, wiadomo, subskrybujcie mój kanał przede wszystkim, możecie lajkować, pisać komentarze. E, I w sumie, no i przede wszystkim polecajcie znajomym mój kanał, żeby, wiecie, stworzyć taką zajebistą społeczność, gdzie po prostu będą aktywni ci fani, będzie potem, jak będzie was więcej, będzie można się na przykład na live jakimś spotkać, e, nie wiem, porobić jakiś staw bardzo fajny i ogólnie będzie też spoczko, myślę. E, no a teraz na tyle będzie to z mojej strony, także trzymajcie się, na razie i cześć, yo!